Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. Jak widzicie, dzisiaj mamy okazję do świętowania, a właściwie po raz pierwszy witam Was w nowej wersji odcinków z widzami, czyli odcinków, na które bardzo czekacie, także dawajcie szybko łapkę w górę i to serio, każdy teraz zostawia łapkę w górę, a przed nami dzisiaj pierwszy teleturniej z widzami. W poprzednim odcinku z widzami mogliście zostawiać komentarze i te komentarze, które uzyskały najwięcej lajków, miały być one trzy, otrzymały wejściówkę prosto do tego teleturnieju. Ale, no wiecie, nie byłabym sobą. Trzy komentarze to troszkę mało. Także stwierdziłam, że zamiast trzech mamy dzisiaj aż trzynaście wyjątkowych uczestników, a wszyscy schowani są w balonach! Tak jest! Także zaczynamy zabawę. Tak jak mówiłam, nagroda czeka na zwycięzcę i zaczynamy. Moim pomocnikiem będzie dzisiaj mój różowy flaming, który będzie przebijał wszystkie balony. Zobaczymy, kto dotrwa do końca. Ja nie mam pojęcia, gdzie jest kto ukryty. Tą misję powierzyłam Michałowi, to on się zajmował nadmuchiwaniem balonów. <laughs> Także wszystko jest sto procent fair i możemy zaczynać. Jakie są zasady dzisiejszego teleturnieju? Uwaga, Michał co robi?
Liczy do dziesięciu.
Liczy do dziesięciu, tak jest, łapka w górę dla Michała. A ja w tym czasie z zamkniętymi oczami szukam balona, który jako pierwszy zostanie przebity. Ten, który...
Tylko tego dużego nie przebijaj.
Te nie, one nie, one nie grają, te największe. Ale balon, który dotrwa do końca, zwycięża!
Zamknij oczy.
Okej, zamknięte.
Zaczynam liczyć.
Runda pierwsza!
Do dziesięciu.
Dobra, uwaga!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I tu gdzieś jeszcze był. Mam tu! O rany! No! O nie! A, co to było? To Lejsol! Jeszcze raz, poczekaj, wezmę pierwszego z brzegu.
To lejsol.
Mam go!
Dobra.
Balon do przebi... Uuu, różowiutki, kurczę, no ktoś odpada w pierwszej rundzie.
Musisz przebić, nie ma takiej opcji.
No muszę przebić, także lecimy. Uwaga!
Dawaj, dawaj.
trzy, dwa, jeden i hop! O, o rany.
Dobra.
Jest tu ktoś, proszę bardzo, kto?
Udało się.
No niestety jako pierwszy żegna się z dzisiejszym programem. Ym, Ania osiem! Jako pierwsza dzisiaj odpada, ale Ania, nie martw się. Pozdrawiam cię serdecznie. Zostaw koniecznie komentarz, jak chcesz być w kolejnym odcinku. No i może wtedy ktoś z was się znajdzie w balonie. Także im więcej łapek w górę, im więcej komentarzy, tym większe szanse, by być w balonie. A teraz runda dwa!
Dobra, lecimy z kolejnym balonem.
Startujemy! No.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie! Mam! Mam go!
Ostatni, no dobra.
No.
Zachwyciłam!
Pomarańczowy.
Pomarańczowy! Dobra, uwaga, kto się pożegna z nami w rundzie drugiej?
To jest... No.
Gdzie jest mój przebijak? Dobra, mam go. Ej, ale się elektryzuje strasznie. Dobra, uwaga! Trzy, dwa, jeden i...
Lejso, nie uciekaj.
Nie bój się, Lejs.
No przebijaj.
Uwaga i hop! O rany! Kto tu był w balonie pomarańczowym? Julita Woźniak! No niestety Julitka nie tym razem, ale zostaw komentarz, łapkę w górę i możesz być w następnym odcinku ponownie. Także lecimy. Następna runda trzecia. Lecimy, runda trzy. Uwaga, wszystkie balony tutaj blisko mnie, bliziutko, żeby wszystkie miały równe szanse. O rany. Dobra, mam je wszystkie razem. Mogę już startować, Michał?
Możesz.
Tak? Dobra, to uwaga.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Gdzie one są? Mam!
Zielony się schowaj. Schował się zielony.
A mam tego, czerwony!
Bardzo dobrze, dawaj.
Został wylosowany kolor czerwony. Także uwaga, runda trzy. No niestety ktoś odpadnie.
Koniec z nim.
Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden. Oj, nie trafiłam.
Lejsy, chodź, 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 nie bój się.
Nie, no niech się...
No, przebijaj.
Trzy, dwa, jeden. Uhu! Dobra, kogo my tu mamy? Drodzy Państwo, Happy Alicja! Niestety w rundzie trzeciej szczęście nie dopisało, ale możesz wziąć udział w następnym odcinku, także no już chyba wszyscy wiedzą, nie? Łapka w górę, komentarz i runda cztery! Okej, okay, wszystkie balony znowu do gry. To są pozostali za... Oj, rzeczywiście, ła, zielony uciekł. Dobra, oni są ciągle w grze. Ciągle są w grze, także co? Zaczynamy? Michał, mogę już losować?
Zaczynamy.
Dobra, to uwaga, zamykam oczy i bang!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dawaj! No? A ja nic... O, mam! Mam dziesięć! Żółty balon! Ojejku, coś mi się tu przyczepiło. Słuchajcie, żółty balon! Runda która? To jest czwarta czy piąta? Bo ja już nie wiem. Czwarta, dobra. No niestety, któż się żegna z programem dzisiaj? Tam, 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 chwila prawdy, zgaszone światło i bęk! Oj, bęk! Uhuhu! Ej, tu nikogo nie było? Ja nie mam tutaj kartki. Ktoś odpadł, ale ja nie wiem kto, Michał.
Szukaj.
Masz ją?
Musisz znaleźć tego człowieka.
No nie widzę tej kartki, naprawdę. O, mam, mam, mam!
A na dole?
Znalazłam.
Dobra.
Odpada Majusiak iks iks. No, przykro mi bardzo, ale buziaki dla ciebie. Może następnym razem. Trzymam kciuki.
Innym razem. To co?
Runda pięć czy sześć?
Piąta. Pięć.
Pięć, dobra. To co, startujemy?
Liczymy czy nie, Lejson?
Liczymy!
Liczymy.
Liczymy. Dobra, ja już mam zamknięte oczy i...
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Balony w grze! Mam!
Dobra.
Złapałam!
Prawie zielonego miałeś.
Uwaga! Uuu, balon niebieski! Chyba nie otwierałam jeszcze niebieskiego, co?
Nie.
Nie było.
Zielon, zielony za każdym razem ucieka. Ciekawe, kto w zielonym jest.
A to cwaniak! Dobra, nie wiem. Ciekawe, kto jest w niebieskim.
Dobra.
Uwaga! Trzy, dwa, jeden. Jest! Poszło! W niebieskim! Oj, to Kinia Kurowska była w niebieskim. No niestety się nie udało tym razem, Kinia, ale trzymam kciuki. Jeszcze wiesz, kolejne odcinki przed tobą, więc spokojnie. Buziaki i runda sześć.
Przygotowanie do kolejnej rundy.
Pink! Żółty, jeszcze zielony. O, ej, ten zielony rzeczywiście ucieka strasznie.
Przygotowanie do kolejnej rundy.
Uh, ja mam resztki balonów.
Ucieka, masz tutaj jeszcze. Uciekiniera.
Dobra, mam je. Uwaga, w grze zostało trzy, sześć, siedem zawodników.
Dobra, zaczynamy.
Dobra, uwaga.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Gdzie oni są? Mam!
O, dobra, już.
<laughs> Różowy, różowy balon. Uwaga. Raz. O, tu jest karteczka, już widzę. Raz, dwa, trzy.
Daj, no.
Raz, dwa, trzy.
No, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, poszło.
A, poszło.
A w balonie jest Santi. Santi niestety żegna się z programem. Buziaki, ale trzymam kciuki w kolejnym odcinku, także spokojnie, spokojnie. Lacey też trzyma kciuki, nie?
Lacey. Lacey.
Tak jest, trzyma kciuki, juhu!
No.
Dobra, i co? Gramy, tak?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, już!
Wszyscy? Poczekaj, nie zamknąłem oczu! Jeszcze raz! No Michał, to nie fair! Nie mam nikogo!
Już! Łap!
Wow! Kto to jest? Balon fioletowy! Któż to był?
Dawaj!
Chwila prawdy. Jeny, to stresujące, taka odpowiedzialność. Uwaga, trzy, dwa, jeden i hop! Oj. I hop! Bing! Poszedł, dobra. A jest w nim Rafcio Agent! Niestety nie udało się tym razem. Buziaki, ale następny odcinek też na ciebie czeka, więc spokojnie. I pięć zawodników!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
O, dobra. Mam, mam tu kogoś.
No, rzeź niebieskich.
Niebieski. Ja, a przed chwilą nie był fiolet? Już nie pamiętam.
Obojętnie.
Tak? Lacey, jak myślisz? Kto to będzie? Nie wiadomo, nie? Nie wiadomo, kto to będzie. Skąd mamy wiedzieć? Dobra, uwaga.
Widz.
I... No ktoś tak. Trzy.
Za pierwszym razem przebij.
Dobra, hop. Bang! Ale to był wielki balon, słuchajcie. Dobra, kto w nim był? Kto był w tym balonie? Małgorzata Kowalczyk. Właściwie skąd ta Małgorzata Kowalczyk, ale była to Wiktoria, także buziaki Wiktoria dla ciebie. I tak jak mówię, nic się nie przejmuj, będzie więcej odcinków, masz szansę na wygraną. No, Michał, idź!
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Co? Jak ty liczysz? Mam!
No.
Kto to jest? Różowy! Uuu, kto to taki?
Nie wiem. A zielony cały czas ucieka.
Ukrył się! Ej, jaki cwaniak w ogóle zwiał gdzieś na bok.
No chyba liczę, że zielony wygra.
A, no taki jest, wiesz. Dobra, uwaga. Różowy i bęk.
Hop! O, proszę, jak wyskoczyło.
Jej.
A jest to Wiktoria Wielechowska przed samym finałem. No szkoda, naprawdę szkoda, ale spokojnie. Buziaki dla ciebie na pocieszenie i wielki finał! Mamy trzech kandydatów. Uwaga! Balon pomarańczowy, żółty, no i zielony. A kto zwycięży? To się okaże.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć.
Ja nie sięgam, już nie wiem, gdzie oni są.
Dziesięć.
O, mam balona! Pomarańczowy, pomarańczowy! I znowu patrz, zielony jak zwiał. Żółty jest tutaj, ale zielony to...
Uciekł.
Uf, uf.
Uciekł zielony Lejsol.
Idzie na rekord, blisko Lejsola.
Uciekł, no. Uciekł. Tak. Dobra.
Dobra, pomarańczowy balon.
Harakiri. Harakiri.
Miejsce trzecie, proszę bardzo, uwaga i... Ops. Uwaga i hop! Bing! Kto ma miejsce trzecie? Jest to Mucha Zabawa, miejsce trzecie w dzisiejszym teleturnieju. Gratulacje! Moi kochani, zostało dwóch zawodników, dwóch. U, użytkownik, <laughs> chciałam mówić. Zawodnik żółty kontra zawodnik zielony. Kto zwycięży? Tu już emocje sięgają zenitu.
Zielony ucieka cały czas. Stawiam na zielonego.
No, on ucieka. Ja coś czuję, że on jest podejrzany, ale żółty?
Ale Lejsol też ucieka, patrz.
Lejsol, nie uciekaj.
Uciekł.
<laughs> Dobra, ja nie chcę brać na siebie odpowiedzialności, żeby było na mnie, kto wygrywa.
Ja też nie chcę.
Michał też nie chce, więc poprosimy specjalne jury.
Ale on poszedł.
Lejsolu, chodź tu. Lejsi, chodź, będziesz jury, wybierzesz zwycięzcę programu. Albo balona zielonego, tak, albo żółtego. Moi drodzy, wielka chwila prawdy. Ten, który, w sensie, jak Lejsol dotknie balona, to trzeba go rozbić, wiadomo. No to Lejsol, proszę bardzo. Który balon?
Żaden?
Nie chcesz wybrać balonu?
Wiem, to ciężka decyzja, Lejsol, to ciężka.
Lejsi, no.
Słuchajcie, Lejsol nie był na tyle decyzyjny, żeby podjąć tą ciężką decyzję, kto wygra dzisiejszy, dzisiejszy konkurs. Więc Michał musiał przygotować. Jest opcja A i opcja B. I teraz Agata, nie wiedząc, jaki jest kolor, tutaj czy tutaj, musi jeden z nich przebić. Dobra, Agata, teraz musisz jeden z balonów przebić.
Ej, to jest dziwne. To jest dziwne, bo ja nawet nie wiem, czy trafię, jak ja mam cały czas zamknięte oczy.
Musisz trafić. Którego przebijasz?
Gdzie one są? A, o, cicho, tu coś jest. Raz. O, i dwa, poczekaj, to tak. O, aha, albo ten, albo ten.
No.
Ja.
Przebijaj!
Ja nie wiem, który. Będzie na mnie znowu teraz. Dobra, uwaga i hop. Oj. Uh!
Coś buchło.
Kogo przebiłam?
To był żółty.
O, żółty! To był żółty. Kto był w żółtym? Nikola Bartoszyńska! Przepraszam cię bardzo, że odpadłaś w finale. No ale zwycięzca może być tylko jeden. Także zwycięzcą jest...
Będą inne okazje.
Kto jest zwycięzcą? Zielony! Tu się ukrył. No dobra, a kto jest tym zwycięzcą? Zaraz sprawdzimy.
Trzeba przebić.
Uwaga! Kto zwycięża dzisiejszy pierwszy teleturniej? I hop! <laughs> Co jest?
Trzy dni później.
Uuu, dobra, mamy to. Zwycięzcą zostaje Oskar Kurowski! Pierwszy raz chyba chłopak zwycięża, ale czad! Gratulacje, Oskar, dla ciebie zwyciężasz!
Cały czas uciekał przed, przed odpowiedzialnością igły.
No, to prawda, uciekałeś cały czas, ale jesteś zwycięzcą pierwszego teleturnieju, także buziaki dla ciebie i nagroda na pewno do ciebie przyjdzie. Pamiętaj, tylko napisz do mnie na Instagramie, no żebyśmy mogli się skontaktować odnośnie twojej nagrody.